Zepsułem świat Minecrafta. Serio, nie wiem, jak to zrobiłem. Dobra, stwórzmy najbardziej chaotyczny świat, jaki można tylko stworzyć w Minecrafcie. Która z tych opcji pasuje do nas najbardziej? Wydaje mi się, że to wygląda idealnie. Czy coś tutaj chcemy zmieniać? Oceany z lawy? Brzmi to idealnie. Wydaje mi się, że ilość dungeonów powinna być zwiększona, co najmniej do takiej wielkości. Ale tu jest dużo opcji. Dobra, mi się wydaje, że tu możemy tak niektóre rzeczy popodkręcać dosłownie losowo, bo nie mam pojęcia, co one oznaczają. No i dobra, niech stworzy nam seeda. Kazali mi zmienić wersję na jeden dwanaście i to zrobiłem. Dobra, stwórzmy ten świat. Okej, gdzieś jesteśmy. W powietrzu? O, dobra, ty, co to jest za miejsce? Ja pierdzielę. Ej, dobra, to... Co ty gadasz? Jak to wygląda? Ja pierniczę. Ej, to jest normalnie overworld, ludzie. To jest overworld. Ej, dobra, chyba nam wyszło, chyba nam wyszło. Napiszcie, co sądzicie o tym, widzowie, w komentarzu, nie?